Hokka-hey sie widzialo, Janusz Pijanka, no co? Robię sobie dalej, proszę Państwa, to co zamierzałem. Teraz sobie tylko cukru mi brakło już w kostkach, więc słuchajcie, zrobiłem cukier. Ololo. Nie za bardzo ten cukier jest do tego robienia, bo go nie powinienem go rozrobić. Uuu. Kogel-Mogel. Widzicie. Ale to jest niedobrze, bo kostki dałem cukru. Może rozbiję. Lubię kogel-mogel. Proszę. Chyba zdałem egzamin. No, chyba zdało się egzamin. I słuchajcie, co tutaj jeszcze robię. Teraz robię tutaj też ciasto na blinki. Miałem dwa białka, dodatkowo jeszcze dwa jajka wbiłem i widzicie, o, proszę, to zostawimy do, bo też chcę tutaj wziąć trochę szczyptę soli dałem. Aj, trochę za wysoko, panie kamerman. Czyli, oj, dobra, niech będzie tak. I robimy. Może mogłem dwoma zrobić. Może powinienem dwa włożyć. Gdzie to mam ten drugi do...
Na razie weźmiemy, wyłączymy i proszę ja was, drożdże, proszę, ładnie mi się już ruszyły. Także pięknie. Suzana nie umiała zrobić drożdży. Nie wiem, co ona włożyła. Mleko chyba włożyła z drożdżami i myślała, że jej się ruszy. Nie dała wtedy i taką awanturę ze mną zrobiła, że ja ją krytykuję, bo nie wiedziała, jak się drożdże robi. Kobieta 60 lat prawie na karku. Oj, to jest ciubarek taki, można powiedzieć. A ja tylko patrząc, jak mama robiła, się nauczyłem to robić. Bo chciałem takie rzeczy robić. O. No i teraz poczekamy potem. Jeszcze weźmiemy troszeczkę to wymieszamy. Proszę. Co mam tu jeszcze powiedzieć? No chciałem wam coś powiedzieć o Putinie, o wojnie na Ukrainie. Ale co wam tutaj powiedzieć? Co to za mocno to hałasuje, to nie ma jak wam mówić o tym nawet. No nic, zostawimy to. Słuchajcie, co mam wam powiedzieć? Ja się dziwię całemu światu, że nie są w stanie nic zrobić. To jest wszystko, posłuchajcie, wielka propaganda i nic więcej, hipokryzja, żeby... A, zapomniałem jeszcze. Wodę przecież sobie zrobiłem na kawkę. Na cappuccino. O, zobaczcie. Tylko dużą dałem łyżkę, bo nie będzie tu... Chyba w saloniku położyłem łyżeczki. Wszystko wyniosę, a potem nie mam. O. Już mi lekko. Nie lubię taką, jak się ten plastik bierze do... się zamacza.
I słuchajcie, jak można doprowadzić XXI wiek na paść? Tak o tych teraz zbrodniach mówią. I proszę ja was, no zbrodnie mają być. I to jest w porządku. Można jechać może na wojnę, zrobić wojnę, zniszczyć, nic nie osiągnąć, pokazać swoje ja. Dziewczyny tam gwałcili, jak mówią, trupy zostawiali. No dajcie spokój, barbarzyńcy. I świat nie jest w stanie nic zrobić, bo o pieniążki chodzi. Zachód się boi, tam już nie umią się bronić, tam się już nie umią bić w ogóle tak jak w szkole. Tylko jeszcze rabstwo umie się bić, kurde. Czy Czeczenie jacyś. Tchórze przywykli żyć tak i świat nie jest w stanie nic zrobić. Ja to się dziwię, po co to ONZ jest. Wiecie co, sam bym teraz tak sobie pomyślałem. Wziąłbym, kurczę, żeby kilku chłopaków, byśmy kilka tirów ruskich zatrzymali. I potem wszystkie zatrzymywać. Blokada, niech tu stoją, kurde, niech gnije im towar na trasach. Żeby na świecie kryzys był przez to, że jakiś psychopata może zaatakować, a tam u nich w tym Białogardzie, czy gdzieś tam w Biłgardzie zaatakowali te zbiorniki. No nieważne, czy to Rosjanie sami to prowokacje, czy nawet jakby ich Ukraińcy. Ukraińcy powinni im już, kurde, Moskwę bombardować rakietami. A co, im wolno, a tym nie wolno? No jak to jest? To do mojego domu ma ktoś przyjść tutaj się rządzić jak u siebie i mnie wygnać z domu? Ja mam u sąsiada obiad gotować? I świat na to pozwala. Od czego są te ONZ-y to wszystko? To jest pic na wodę wszystko, to jest hipokryzja wielka. Proszę ja was. No nic, zobaczymy kogel-mogel. Pychotka. Zobaczcie. Niebo w gębie. Ja lubię takie rzeczy. Jakby moje dziecko zostało Nikusio tam, jakbym ją nie przywiózł, to ma prawo być zabita, czy zraniona, czy zgwałcona. Dodajcie spokój. Bo tak jakiś psychopata, którego zastępcza rodzina wychowała, bo Putina, nie wiem czy wiecie, zastępcza rodzina wychowała.
W ogóle się dziwię, że to tak wszystko działa. Tam teraz powinni tak odeprzyć, że powinni nawet Kursk im zabrać w ramach jakichś tam odszkodowań, czy nawet oprócz Krymu do Doniecka to jeszcze Rostok na Donu. Za straty wojenne. Tak to powinno się odbywać. A te kraje, co gwarantowały, że Ukraina będzie miała nietykalność terytorialną, to powinny teraz, proszę Państwa, dwa razy tyle oddać, co im Krym i Doniec zabrali. Ja tak uważam. Oni ze swoich terytorium powinni oddać teraz Ukraińcom. I byłaby Ukraina kawałek w Anglii, kawałek w Niemczech, czy we Francji, czy tam jeszcze w Ameryce. To jest takie proste na chłopski rozum. Nie potrzeba być ekonomem czy politykiem. Bo to nie są politykierzy, ani politycy. To są oszołomy. Tak jak oszołomem jakimś jest ta Sabrina Francesem i tak wpisy robi. Tutaj się podlizuje, żebym dziecka zdjęcia przesłał. Co, a może jesteś zboczeńcem, co? Może chłopem jesteś? Może kasanową jesteś? Bohaterzy w ciemno. Ja misję swoją wypełniłem, zakończyłem sukcesem. Udowodniłem, jak ojciec kocha dziecko. Hokka-hey. Także lajkujcie, subskrybujcie, a potem będziemy robić wszystko. Aha, żeby tutaj mi się drożdżami lekko zdjęcie ubrudziło mojej Nikulki. Bo na każdym filmie, jak tutaj będę miał możliwość, to zawsze Nikuśkę będę pokazywał. Proszę bardzo. Tak wyglądała wcześniej, a tak obecnie. Także teraz czekamy, aż ciasto się ruszy.